Jesteśmy na wielkiej arenie, gdzie każdy z nas ma miejsce do budowania strasznych nowych postaci. Mamy Brainrot Hair, gdzie to krzesło chodzi, ma ręce i stopy, ale dziwne. I tak samo mamy nowego Brainrota Busa, który ma dziwną twarz i zamiast kół ma nogi. Czajcie, ten autobus chodzi. I tutaj najstraszniejsza legenda, potwór Mimik. Kto zbuduje najładniej, ten wygrywa. Te najbardziej, najlepsze, straszniejsze. Tysiąc złotych!
Wow, tysiąc
Wow, ja wygram, ja
Tak!
złotych!
wygram, ja wygram!
Money! Właśnie zobaczymy, kto najlepiej zbuduje. Nawet pies będzie budował, który jest w szoku. Jest to Shiba. O, ładnie się z wami przywitał. No to co? Klikajcie łapeczki w górę, a my zaczynamy. Na trzy, dwa, jeden, lecimy! Każdy na swoją stronę! Woohoo!
Wow!
Juhu, budujemy!
Boom! A! E, <laughs> no to nieźle pobudowałem, już padłem. <laughs> Ja już odpadam. <laughs> Dobra, biegnę z powrotem. Trochę straciłem czasu, bo oni już pewnie budują. A pierwsze budujemy ten autobus. A wy, widzowie, pierwsze możecie wejść na mój sklep. Patrzcie na to, co tutaj leci. Co tutaj jest. Możecie mieć cały pokój e, swój, na przykład w kocyku, w budziku i wiele więcej w koszulkach. I patrzcie jeszcze na to, uwaga, uwaga, nowe breloki już są. Majki, Niko w zestawie taniej i tak samo bidon, na którym, w którym możecie sobie nalać na przykład wodę, wziąć w podróż i się napić. Link w opisie smileslow kropka p l oraz nowe breloki już są. Sprawdzajcie, a ja szybko się spieszę. Budujemy pierwsze busa, więc bus jest taki biały. Weźmy go, zróbmy pierwszy od podstawy, czyli musimy zrobić podstawę. Patrzcie, jak szybko buduję. Ja jestem zawodowcem normalnie, jestem prosem w budowaniu, nie? Patrzcie na to. Tu robimy podstawę, zią, że autobus tak wygląda. Robimy mu teraz tak górną część. Zróbmy go troszeczkę wyższego. Ja zaraz wam pokażę, co ja tutaj mam przygotowane. Zaraz podlecimy, zobaczymy, co moi przyjaciele tam robią. O, ja już mam podstawę i teraz zróbmy sobie koło. Jedno koło takie wielkie, drugie koło może zróbmy tutaj.
SmileSlow, ty w ogóle umiesz budować?
A, zobaczymy, kto wygra.
Hehehe.
Czy ja umiem, będę najlepszy. Patrz na to, już mu robię koła mu.
Ej, ile nóg ma ten autobus?
Patrz.
Hmm.
Yy.
A, on miał nogi. Ej, czekaj, czekaj, zaraz, zaraz. On ma więcej. O nie, on nie miał koła. On ma nogi. Ej, właśnie, on nie ma. Dobrze powiedziałeś mi, bo ja robiłem koła, przecież on ma nogi.
Po co mu mówiłeś, Majki? On teraz będzie wiedział.
E, to ile on ma tych nóg?
Tak, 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 on ma tych nogi, czyli, czyli tutaj musimy zrobić nogi, patrzcie, ten autobus chodzi, więc on ma nogi.
trzydzieści.
I tutaj robimy teraz te nogi, tak.
Hmm, jak to zrobić?
O, patrzcie, tak, ten autobus ma nogi, więc nie robimy mu normalnych kół. Ale bym się pomylił. Dobra, teraz zrobię mu jedną to.
O nie, o nie, o nie, z czego to zrobić? Jaki blok będzie dobry do tego? A może wełna?
No, zobaczymy, kto będzie lepszy.
Hmm.
Okej, ja mam nogi.
Ja już mam niezłe.
Tu będzie kierownica. A zobaczmy, co oni tam robią. Czekaj, podlecę tylko, żeby troszeczkę podglądać. Ja tu w ekwipunku mam przygotowane, patrzcie na to, Mam różne rzeczy, którymi mogę im trochę przeszkadzać. <laughs> Ale zobaczycie, w jaki sposób. Weźmy sobie na przykład to, weźmy to, to, to.
On miał nos taki dziwny, a...
Dobra, wziąłem sobie.
Tak, on miał dziwny nos.
Okej, co oni tam gadają, jakiś dziwny nos? Czekaj, co oni robią? Polecmy do góry, uwaga, zobaczmy. <gasps> Wow, Niko jak zbudował! Ej, zaraz, zaraz, ale on szybko buduje. Z krzywymi oczami on tak szybko buduje? Jaki wielki autobus, a mój? Yy, pff, no nie, no nie może tak być, nie mogę tego przegrać, to muszę wygrać ja.
Mam najlepszy autobus.
<gasps> Co jest? Jaki wielki! Zaraz, zaraz, jak on to budował. O nie, Majki. Tak być nie może, tak być nie może.
E, tutaj jeszcze.
Czekaj, wezmę...
Skończę. O, i jest nos.
Dobra, wezmę to. Uwaga, rzucam to. Rzucam! Puf, leci teraz to!
Mhm.
Puf. Puf, puf,
I
Ej,
puf, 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 rzucam mu.
tutaj.
ej, co to tu jest?
<laughs> Specjalnie mu zadymiłem, patrzcie.
Jakiegoś bąka ktoś tu puścił. Eee, fuj.
<laughs> Jeszcze mu tu rzucę, rzucę mu to.
Eee.
O nie, o nie, to leci tutaj, o nie!
O.
Sam sobie rzuciłem.
Ble, ble.
O nie.
Co tu się dzieje? Majki, to pewnie twoja sprawka.
O.
E, co? To na pewno nie ja, Niko, ja u siebie buduję.
Na pewno nie.
Czekaj, wyrzucę mu jeszcze teraz tutaj, uwaga, rzucam mu smroda, rzucam mu smroda. Puf, puf, rzucam mu smrody!
Eee, co tu się dzieje u mnie na tej bazie? Spadają z nieba bąki! Eee.
<laughs> Ale mu zasmrodziłem, ale mu zasmrodziłem, patrzcie, jak śmierdzi.
Eee. Fuj, fuj, fuj!
Dobra, jest zasmrodzone. Specjalnie mu tak zrobiłem, żeby mu przeszkodzić. Uuu, ale się jak zasmrodziło! <laughs> Ale zasmrodziłem mu.
O fu!
O fu, Niko, czy ty znowu puściłeś bąka? Aż u mnie
Czekaj, a tego,
To nie ja!
śmierdzi.
tego oślepię, oślepię go, oślepię go. Pum, leci flara, oślepię cię!
E! Co to było? Ej! E, gdzie ja jestem?
Oślepiłem go! <laughs> Teraz, gdy im przeszkodziłem, mogę iść do siebie, ale muszę to zbudować szybciej. No wiecie co? Rozwalam to, rozwalam to! Eee, to jest słabe, ja tym nie wygram. Muszę mieć lepszą budowlę, muszę mieć lepsze, większe, jeszcze szybsze. Eee, w ten sposób ja tego tak nie dam rady. Oni będą mieli lepszego, strasznego autobusa. Wiecie co? Ja tu mam przygotowaną skrzynkę. Podłożyłem sobie takie fajne rzeczy i teraz możemy wejść do skrzynki, uwaga. A tu mam, patrzcie na to, co tutaj jest. Hihi. Mogę sobie zabrać to, bierzemy teraz tego autobusa może weźmy, czekaj, autobus tutaj jest, bus. Bierzemy, patrzcie, mam tu takiego busa, widzicie, o tutaj jestem, siemka, hejo. <laughs> Jestem Franek.
E, czy ten autobus miał oczy? Hmm.
Dobra, teraz tutaj damy go.
Miał, miał!
A patrzcie, jakiego mam tu, oh yeah, teraz idziemy go zanieść. Bierzemy teraz tego z oczami i go teraz tutaj postawimy. Uwaga, uwaga, postawię go w tym miejscu, czekaj, czekaj, żeby on tu był. I pum, postawiłem go, teraz go usuwamy. Jo, tu nic nie widać prawie. Patrzcie, jest! <laughs> Zobaczcie, jakie on ma nogi, widzicie, jakie nogi wielkie? I to jest mój bus.
Ile jeszcze czasu zostało?
E, jeszcze minuta została, ostatnia minuta, ostatnia minuta.
Co?
To, o nie, tylko nie to. E, szybciej, szybciej, szybciej.
Minuta.
O.
Okej, i patrzcie, jakie on ma oczy, jakie on ma wielkie uszy. I tu jest jego mina. Dobra, okej, ja już mam zbudowane, tylko ten teraz rozwalmy, żeby tutaj nie było, że to budowałem. To rozwalimy, żeby tego nie, nie zobaczyli. Zaraz kończymy, chłopaki.
Nie, jeszcze
O nie, szybko, szybko, szybko.
Pospieszcie się.
chwila, jeszcze chwila!
Pospieszcie się, Niko, Majki, szybko, bo to rozwalam.
O nie, o nie, o nie, o nie, nie.
Teraz tu, dobra, bom, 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 rozwalam, rozwalam.
Szybko, szybko, szybko.
Teraz z tej strony rozwalę szybko. Okej, to rozwaliłem, dobra, mamy, okej. Ja już jestem gotowy, gotowy. Woohoo,
O nie, ja muszę tylko...
Jakim cudem to tak
gotowy!
O.
Woohoo!
szybko?
Zrobiłem, let's go! Ta la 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 la, ta la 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 la, ta la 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 la.
E, czy SmileSlow tam tańczy i śpiewa? On tak szybko zbudował? A,
Nie mam pojęcia, Majki.
to niemożliwe.
Dobra. Okej, ja już skończyłem. Okej, to to co? dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden,
Co? Już?
O nie!
koniec!
A, nie zdążyłem.
Koniec, koniec. Ja już skończyłem. Ta la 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 la, ta la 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 la
A.
No dobra, to kogo pierwszego sprawdzamy?
la. Ta la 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 la.
Ej, co?
<laughs> Co? Nie patrz, nie patrz.
Y, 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 nie wierzę w to.
Zaraz będziemy to, zaraz będziemy.
A.
Dobra, okej, pierwsze oceniamy Niko. Wszyscy razem oceniamy, widzowie, piszcie komentarze, robimy ocenę od jeden do dziesięciu. Uwaga, lecimy do Niko!
Zapraszam.
Eee, co to jest Niko?
No co?
Pff.
E,
Najlepszy.
Nie, no takie średnie.
jakie on ma małe nóżki, ojeju!
Okej, każdy bierze z nas tabliczkę, tutaj bierzemy tabliczka i na tabliczce będziemy zapisali, zapisywali swoje oceny. E, dobra, zobaczmy jak tutaj. A środek mu zrobiłeś środek, czy nie? <gasps> Uuu.
Eee, nie.
No, środka nie ma za bardzo, ale jest puste pomieszczenie.
E,
Mhm. Dobra, tutaj zobaczmy, czekaj, teraz tutaj wejdźmy sobie. E, nie mogę wyjść.
e, Boże, to pułapka, to trochę wygląda jak więzienie na kółkach.
Dobra. W górę, okej. No tak ci powiem średnio, ma stopy, ale takie małe.
Fajne ma stopy.
Dobra, ja daję ocenę, hmm, napiszę ocena mo, ocena SmilesLow, yy, pięć na dziesięć. pięć na dziesięć, pięć na dziesięć, uwaga, to jest moja ocena.
Co? Czemu tak mało?
pięć na dziesięć!
E, ja daję ocenę e, cztery na dziesięć, Niko,
pięć na zero.
Nie no,
bo
O, cztery na dziesięć, uwaga, ocena
Majki, co ty?
nie postarałeś się.
Majki trzy na dziesięć. Licz, liczcie punkty, zapisujcie punkty. To jest dziewięć.
O, dziewięć.
A Shiba? Shiba, uwaga, uwaga, Shiba co daje? Shiba dał pięć! Dobra, to razem masz czternaście!
czternaście!
czternaście.
czternaście!
czternaście punktów na, e, na
Okej, zapisujcie.
Eee, mało.
trzydzieści.
czternaście punktów. <laughs> Nawet połowy nie ma.
E, czternaście na trzydzieści.
Eee.
Nawet, a widzowie, jaką dajecie ocenę wy? Piszcie komentarze, jaką wy dajecie ocenę dla Niko. Teraz widzowie piszą i widzowie i wasze oceny policzymy w komentarzu pod filmem. Dobra, a teraz lecimy do kolejnej budowli. Zobaczmy, jaka będzie następna. Lecimy do góry i uwaga... Majki!
Ej, co jest?
Wow!
E, tak, tylko jednego ucha mu nie skończyłem robić.
Ale super budowla, jakie wielkie stopy! Ej, to jest mega duże, mega ładne.
Tak, bo on chodzi na nich.
Mi się podoba. Jaka twarz, oczy.
Ale nie ma boku.
Nos. Ej, dobra.
E, bo nie zdążyłem tego robić.
E, daję ocenę, e, ocena, ocena smileslow, zapisujemy. Ocena smileslow osiem na dziesięć.
Uuu.
Boom! osiem na dziesięć!
osiem na dziesięć!
Tak!
Wow, to jakiś rekord!
Proszę bardzo, brawo. Brawo, uwaga, jakie będą następne. Czy Majki to wygra? E, zobaczmy.
Uuu, a Niko?
Niko dwa na dziesięć. Co?
Ej!
Nie podoba mi się, brzydki.
A.
Niko! Nie no, nie podoba ci się taki ładny?
Zobacz, nogi nie są połączone nawet.
Fajny, a faktycznie, o, nie są połączone. Uuu, zmieniam.
E, bo on z fabryki wyjechał dopiero.
Zmieniaj,
O nie!
Zmieniam ocenę, zmieniam ocenę, to będzie sześć na dziesięć, siedem na dziesięć.
zmieniaj.
Je, je, jedna ocena mniej, dlatego że nogi nie są połączone.
O nie! O. Głupie nogi. A.
Nie ma, dobra, zobaczmy teraz Shibę. Shiba, szczek, szczek, siedem na dziesięć! Wow, tyle co ja.
Wow!
czternaście plus dwa, szesnaście punktów!
szesnaście. Wow, szesnaście na
szesnaście!
Ajaja.
trzydzieści. A na razie prowadzę.
Okej, wygrywasz.
Tak, tak.
Teraz Shiba, teraz Shiba, teraz Shiba. Zobaczmy Shibę. Co będzie miał tu zrobiony piesek? Wow, ale fajnie! I narysował mu kość!
O, i z kostką! Ej, i ma uszka.
Yeah! Ej, zaraz, zaraz. Shiba go zbudował jak jakiegoś pieska długiego. To nie autobus.
Ej, bo on jest sam pieskiem. Hmm.
Patrzcie, Shiba normalnie zrobił taki autobus psi, bym powiedział.
Psibus, psibus.
Ale nie ma okien tutaj, chociaż... Ej, tam też nie było okien. No to może nawet dobrze, nie?
E, u mnie też nie było tak, ale ładną twarz bardzo zrobił Shiba.
Wow, dobra, oceniamy Shibę. Zobaczmy, pieskowi się podoba, patrzcie jakie ma oczka, serduszka.
Dobra.
Tak.
Piszcie komentarze, widzowie, oceny, piszcie komentarze, ja ile dajecie Shibie. My wszystkie wasze komentarze zapiszemy. Pamiętajcie, żeby też pisać. Ja będę czytał, przypnę wam serduszko. Tu ocena Niko jest osiem, a wasza? Jaka?
Bardzo dobra.
Moja też jest osiem.
Jaka? Ja se sprawdzę, no. osiem, ej, zaraz, zaraz, on dostał szesnaście? Wow, to będzie ciężko.
Ło, to już tyle co ja.
Ej, dobra, to będzie ciężko. Shib.
Jeszcze ty, SmileSlow.
A jeszcze ja, uwaga, uwaga, teraz ja daję. Boom, ocena SmileSlow, ocena SmileSlow, osiem też na dziesięć.
Wow!
Boom!
Wow!
Shiba, dwadzieścia cztery!
dwadzieścia cztery. Tak, dwadzieścia cztery.
Wow.
Shiba wygrywa! <laughs> Shiba. No teraz zobaczcie na moje. Chodźcie do góry i wam coś pokażę.
No jestem ciekawy, czy to przebije. Hmm.
Patrzcie, patrzcie na to!
Wow! Przecież to jest identyczne, jeden do jednego.
Co?
Spójrzcie na tą twarz tutaj.
Jak ty to zbudowałeś?
Wow. Ej, jak on to zrobił?
Y, nieważne. Y, ja to budowałem ja.
Wow. Ale super. I tutaj ma normalnie kierunkowskaz też zrobiony taki mały. I stopy. I to ma równą ilość stóp w ogóle. Wow.
Ale jakie fajne.
Tak, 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 to ja budowałem.
Ej. Ej, to jest najlepsza budowla, jaką ja w życiu widziałem. A budowałem już bardzo dużo. Dobra, to ja oceniam może pierwszy.
<laughs> Zobaczmy, jakie dostanę oceny. Jestem mega ciekawy.
Zaraz, zaraz.
Ocena Majki dziewięć na dziesięć.
Mm, ale mi się wydaje, że coś tu jest oszukane. Jak tak można zbudować? Widzowie, czy wy mu wierzycie, że on zbudował coś takiego?
To?
Napiszcie w komentarzu, bo coś mi się wydaje, że to fake.
Co ty mówi? To ty powiedziałeś, że ja oszukuję?
No tak, no jak to można tak zbudować tak idealnie?
Nie, nie, nie.
Ja nic nie oszukuję.
Może on po prostu tak ładnie buduje naprawdę, Niko.
Mhm. Jasne, zobaczymy. To jest moja ocena.
Nie, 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 nie. Ja oszukuję? Nigdy. Widzowie nic nie piszą.
Wydaje mi się, że oszukujesz, dlatego taka ocena.
Hmm.
Nie, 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 ja nie oszukuję. Widzowie napiszą, widzowie napiszcie w komentarzu, że ja to budowałem sam. I nie oszukiwałem.
Na pewno oszukiwał, zobacz.
<coughs> Nie, weź przestań. No, Niko pięć, co? Ej, popraw swoją ocenę.
Nie, taka dobra jest.
Dobra.
Ej, Niko, ale to jest bardzo ładne.
Majki dziewięć, Majki dziewięć i Shiba dziesięć na dziesięć, dzięki Shiba, dzięki Shiba, w szoku jest normalnie, patrz, oczy w szoku.
Ej, to jest dwadzieścia cztery, wow.
Dobra, lecimy do następnej rundy. Pierwszą rundę wygrywa Shiba, tak? Czy ja miałem, ja drugi byłem?
E, e, remis!
Nie.
Remis jest.
Remis!
Remis, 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 okej, pierwsza runda remis, ja mam remis z Shibą. Dobra, nikt nie wygrał, na razie mamy remis, lecimy do drugiej rundy. A teraz będziemy budowali to krzesło zielone, takie zielone jak moja koszulka Smilandia. Koszulka nowa Smilandia zielona, wszystkie nasze postacie są, wpadajcie, sprawdzajcie, link w opisie smileslow kropka p l. Tutaj macie tą koszulkę, wam pokazuję jeszcze, to jest zdjęcie, a tutaj jest na mnie, widzicie? No, także wpadajcie, ładna koszulka, duże logo, link w opisie smileslow kropka p l, o tutaj, link w opisie, dobra, okej, no to w takim razie teraz Brainrot Hire robimy wielkiego Brainrota, to jest nowy Brainrot jako krzesło. Huu, lecimy! Dobra, oko, teraz spadłem.
E, szybko, szybko, jak to zrobić?
Hmm.
Hmm.
Zielone, zielone, zielone bierzemy, zielone szybko kładziemy. Okej, tu będzie jedna noga. Okej, taką zrobię. Patrz jak szybko. Ja to buduję ekspresowo. Ja wcale nie oszukuję. Oni mówią, że oszukuję. Ja nic nie oszukuję, przecież ja buduję.
Na pewno SmileSlow oszukiwał.
Nie, ja buduję. Ale mi to wolno idzie. Ej, ciężko mi to idzie. Teraz idę zobaczyć, jak im idzie. Ej, jak szybko. Ej, zaraz, zaraz. Yy, Niko robi szybko, a Majki, uwaga. O, Majki też ma cztery. Szyba tam. O nie, o nie, o nie, o nie, oni są szybsi, a ja mam dopiero tylko dwie nogi. Pff, i mi to idzie najgorzej. Dobra, wiecie co? Czekaj, czekaj, ja muszę przeszkodzić Niko, muszę przeszkodzić mu. Mam pewien pomysł. O, postawiłem teraz taki wóz strażacki, na który możemy usiąść. Patrzcie, klikamy teraz, bum. Uwaga, siadam, siadam. No, siadaj, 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 siadaj. O, jestem, dobra, załadowało się i teraz go polejemy wodą. Uwaga, uwaga, leję wodą! Bum! Leję wodę na niego!
E, pff, e, co to jest?
<laughs> Dostaję z wody, dostaję z wody.
Co to jest?
Patrzcie, tutaj mogę sterować wodą.
Ej, odejdź stąd! Co to jest?
Bum! Nalewam mu wodę! Leci woda, leci woda. Ale go nawalam.
Co tu się dzieje? Co to jest za pogoda?
<laughs> Cały.
Schowam się za krzesło.
Ale leci na niego, zobaczcie jak mocno. Dobra, jest, polałem go wodą, polałem go wodą, dostał z wody i teraz mogę iść budować. <laughs> Specjalnie mu przeszkodziłem, żeby tak szybko nie zrobił. Dobra, ej, ja muszę to jakoś szybciej wybudować, nie mam czasu. Dobra, idę do skrzynki. <laughs> Będę znowu oszukiwał. Czekaj, czekaj, dobra, weźmy sobie tutaj i bierzemy teraz to. Uwaga, mam krzesło, patrzcie, stojące krzesło.
Ej, Niko, czy ty się kąpałeś przed chwilą?
Nie, to ktoś lał wodę na mnie.
Teraz postawię to tutaj.
E, wodę, Co?
Bum.
Co tu się dzieje?
Okej, postawiłem. Patrzcie, teraz postawiłem, tutaj damy, czekaj, tak, okej, i jest postawione krzesło. Teraz będziemy mogli na to stanąć jeszcze, poczekajcie, poczekajcie. Jeszcze tak zrobimy tutaj dół, żebyśmy mogli na to krzesło stanąć. O, tak, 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 tak. Dobra, z tej strony, tutaj musimy wejść i zrobimy teraz bloki w środku, że to zbudowane.
Ile jeszcze zostało do końca?
Ostatnia minuta!
O
<laughs>
O nie!
nie, tylko nie minuta, ja znowu nie zdążę. A,
To sobie zniszczę, o, elegancko sobie zniszczę, żeby tego nie było. Pyk, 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 pyk. I już jest gotowe, ja skończyłem, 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 skończyłem,
Nie no jak tak szybko?
A to niemożliwe.
skończyłem. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, ta la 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 la, ta la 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 la.
E, czy SmileSlow teraz tańczy i śpiewa?
<laughs>
Jak on to zrobił tak szybko?
No, nie mam pojęcia, oszukuję.
Jak łatwo, ale to krzesło wygląda. Jakie oczy, jakie dłonie.
A,
Dobra, teraz zobaczmy, co mają moi przyjaciele. Ostatnie sekundy.
ja się zaraz zdenerwuję. A.
Odliczam dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć. Widzowie, klikajcie łapeczki. Halo, zostaw łapeczkę, zostaw łapeczkę teraz. E, ostatnie cztery sekundy, kto zdąży kliknąć? cztery, trzy, dwa, jeden, teraz, pum! I koniec, koniec, zobaczmy. Wow, Niko.
Ech, szybko.
To jest moje!
Majki, ej, fajnie. I Shiba. Pff, Shiba nie do. <laughs> Dobra, okej.
A, Shiba zbudowała tam małe.
Dobra. Zobaczmy, zobaczmy pierwsze Niko! Niko, sprawdźmy. Wow, ale fajne oczy. Ej, to jest odwzorowane.
<laughs> Ej, postarałeś się, wow!
Mini, ładne, bardzo, ej, mi się podoba.
No.
Ja tu daję ocenę, normalnie daję, tak szczerze, szczerze, żeby nie było. Ocena, ocena SmilesLow daję normalnie dziesięć na dziesięć, mi się podoba. dziesięć na dziesięć!
Wow, dziękuję!
Uuu!
dziesięć na dziesięć, proszę bardzo, tutaj.
osiem na dziesięć, bam!
Wow, osiem na dziesięć, e, Majki i patrzymy Shibę.
Dzięki.
Uwaga, Shiba daje, zobaczmy, co tutaj tobie da.
Uuu, Shibie chyba też się spodobało, bo ma serduszka.
osiem na dziesięć.
Wow, no to to jest dwadzieścia sześć.
osiemnaście, dwa, dwadzieścia sześć masz, Niko.
Wow!
To jest bardzo dużo.
Prawie max.
To jest rekord!
Tak, dwadzieścia sześć. Wow, okej, to Niko ma duże szanse na wygraną. Majki, Majki, Majki.
E, ja miałem mało czasu.
Wow, te krzesło jest duże, ale niedokończone.
Jakie cienkie.
<laughs> I ma dziwne oczy.
Niedokończone, nie ma rąk, stopy są za małe. O, o, e, mi się to średnio widzi.
A. O nie!
Mi też.
A.
Ja daję tutaj ocena, moja ocena SmilesLow daje sześć na dziesięć. Mi się to tak średnio widzi, nie? sześć na dziesięć, boom!
Mm.
Ocena SmilesLow.
Ode mnie pięć.
pięć na dziesięć Niko. I Shiba dał sześć na dziesięć, to jest razem jedenaście
Dwanaście.
E, szesnaście.
plus szesnaście.
A, <laughs> pomyliło mi się.
E, siedemnaście.
<laughs>
To jest tak, sześć plus sześć to jest dwanaście, plus pięć to siedemnaście.
siedemnaście.
No, siedemnaście, czyli yy, Majki słabo, słabo,
Tak jest. O
Słabo,
słabo.
nie, najgorzej.
słabo.
Majki najgorzej, zobaczmy teraz Shibę, uwaga, uwaga, Shiba, co tam zrobił Shiba.
O.
I pff,
U, ja też.
Oj, i takie małe słodziutkie.
Eee,
<laughs>
To jest żaba?
E.
nie, dobra, ocena, ocena moja jest dwa na dziesięć.
Oj, dwa na dziesięć.
Shiba!
A mi się podaje
Ode mnie
Ojeju!
słodziutkie.
jeden.
On płacze, Shiba jest smutny, ojeju.
A no dobra, to ja podniosę. trzy na dziesięć.
No ja też podniosę.
O! O nie, Shiba, nie płacz.
<laughs> trzy na dziesięć. trzy na dziesięć. Shiba szczęśliwy?
E,
No, podnieśliśmy ci. Juuu, fajnie? Woo, o, jest.
tak, tak, sześć. To jest jedenaście na trzydzieści.
<laughs> Cieszę się. Tak, ocena, ej, tylko jeden, <laughs> jeden więcej i to się cieszy.
Zapisz mu.
Dobra, no i mamy, uuu, słabo.
A zobaczymy teraz ciebie, SmileSlow, czy nie oszukałeś znowu.
Tak jest.
Patrzcie teraz na mnie! Patrzcie to, najlepsze.
Co?
Ej, nie, to jest niemożliwe. Jak on tak ładnie zrobił znowu?
To ja, no budowałem ręcznie, wszystko widzowie widzieli. Widzowie napiszcie, ja to budowałem, wszystko ja, no.
A,
Na pewno te palce też tak zbudowałeś?
to jest coś dziwnego. Tak, idealnie pięć.
Tak, to jest... To jest normalnie z bloku, tylko że rzeźbiłem to yy, tym, tym rzeźbiłem. Zobacz, ja ci pokażę, tu mam takie coś, patrz. <laughs> O, widzisz to? Widzisz? Tym można robić, widzisz? O, takie kropki, widzisz?
A jak to jest
Aha, no niby ci
Widzisz?
możliwe?
uwierzę, no widzę.
Widzisz? Normalnie można tym robić, patrz, i tu możesz wybrać bloki i na przykład tutaj robić. O, widzisz? Tak ja robiłem. Widzisz?
Aha!
Aha, okej, no dobra.
Czyli
To ja
No i to ja robię.
jeden po drugim.
daję dobrą ocenę.
I to ja robiłem i to jest ten, no i to ja robiłem <laughs> za pomocą tej łopa...
Dobra, daję dziewięć.
Za pomocą tej łopatki, jak sami widzicie, to ja robiłem, nie oszukiwałem, no.
Ja też dam dziewięć.
Yo, dziewięć, let's go! Chyba to wygram. I Shiba dziesięć! Let's go i Majki.
Albo nie, bo mi tu coś śmierdzi. Hmm, ja dam taką ocenę.
Uwaga, uwaga.
O!
Majki sześć, dobra, ej, to chyba i tak wygrywam. To jest dziewiętnaście plus sześć. Hu, dwadzieścia pięć! Wygrywam.
Tak jest, masz dwadzieścia pięć na trzydzieści.
A nie, czekaj, czekaj.
Ja mam dwadzieścia sześć.
<gasps> O nie, o nie, o nie, jak to?
Wygrałem jednym punktem.
Jak? Jak, jak?
I, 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 o tak, o tak, o tak.
Nie, nie, co? Wygrałeś jednym punktem tylko, Niko wygrywa, o nie. No nie, najgorzej.
Aha, wygrałem, wygrałem.
Brawo, Niko, udało ci się.
Dobra, teraz ostatnia runda. E, nie mogę jej przegrać. E, to będzie najszybsza runda, mamy tylko minutę na zbudowanie, już budujcie!
Dobra.
O, co tak szybko?
Minuta! Budujemy Mimic Dweller, ostatnia postać, jest to tylko minuta na zbudowanie, już, start go! Minuta, minuta została.
Eee, dobra, dobra, dobra.
Dobra, a wy widzowie macie minutę, żeby wejść na mój sklep.
A, szybko, szybko.
Hihi. Wpadajcie po fajne latające dyski, piłkę tak samo mam dmuchaną i wiele rzeczy do pokoju, jak chcecie. Mam zegarek, który sobie tutaj świeci, budzik w sensie. Tutaj tak samo mam koszulki, minka uśmiechnięta, Patty nawet jest różowa, elegancka dla dziewczyn. I latający dysk, głośnik, fajnie możecie sobie puszczać piosenki, nawet ręcznik Smilandia. Wpadajcie, sprawdzajcie, link w opisie do tych rzeczy i zobaczcie, niedługo nowe jeszcze będą. Dobra, a teraz bierzemy teraz to ze skrzynki i patrzcie, zanosimy, patrz co ja mam w ręku, widzicie to? Ha, ha, ha. Teraz ja to wygram, ja to muszę wygrać, to będzie najstraszniejsze. Uwaga, kładę, boom, haha, i zrobiłem coś takiego, ha, ha, ha. Let's go, mam Najstraszniejszą budowlę, patrzcie na to, to jest budowla najstraszniejsza. Mimic Dweller, patrzcie, jakie ma zęby, jaką twarz. I ja go zbudowałem od góry do samego dołu. Skończyłem! Teraz wasza
Już? On już
Co?
kolej!
Jakim cudem już?
skończył?
Skończyłem, moja budowla jest najlepsza.
A.
Tutaj zrobiona, patrzcie tego, yo, yo, yo. Zobaczmy, co oni mają. Podejdźmy do góry i spójrzmy. Wow, ej, on ma w połowie i nie dokończył. To jest dobry moment, żeby przerwać i to wygrać. E, zobaczmy teraz tutaj. Wow, ej, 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 on się spieszy, patrzcie, jaki robi szybkiego.
E, szybko, szybko, szybko. A, tutaj będzie miał oczy.
Wow, ej, Shiba robi twarz. Dobra, jeszcze damy im chwilę, bo ja już mam skończone. <laughs> No to co, chyba kończymy. dziesięć, dziewięć, osiem,
Już, ej!
O, o, ale szybko.
trzy, dwa, jeden, koniec, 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 koniec.
Nie, no jak?
O, Shiba już jest. No, sprawdzamy, uwaga, lecimy, patrzymy.
A.
E, mim... E, pff, dobra, to już to nie trzeba podlatywać.
E, e, ładny
<laughs> e, dobra.
No, no
początek.
To damy, damy, damy tutaj, okej, ja mu daję ocenę.
wiecie, no nie skończyłem.
Niko dostaje ocenę e, pięć na dziesięć, żeby być fair, pięć na dziesięć, pół na pół, dobra.
O, dzięki.
E, jaką wydajecie ocenę?
A ja mu dam ocenę surową, bo w tym się nie postarał. O.
cztery!
No co?
Okej, Shiba cztery, dobra, cztery, osiem plus pięć, trzynaście.
A, czyli trzynaście.
Patrzymy dalej. Uuu, ulala.
Tak, ja zrobiłem takiego cienkiego, bo miałem mało czasu.
Majki, fajny. Ocena moja to jest sześć na dziesięć. sześć na dziesięć.
Uuu.
Ja daję trzy.
Ej, tak mało?
Tak, no jakiś mały, co to jest?
Dobra, to jest dziewięć plus Shiba. Uwaga, Shiba daje ile? pięć, czyli to jest czternaście.
Uuu, czternaście. A, słabo.
Uwaga, Shiba teraz. Shiba, Shiba, Shiba. Uuu, głowa tylko.
Uuu.
Eee.
Chyba zrobił
Eee,
Dobra, cztery na
głowę.
nieskończony.
dziesięć, cztery na dziesięć. cztery na dziesięć, bo nie jest skończone.
A to ja dam
<laughs>
Dwa na dziesięć.
ocena.
A patrzcie teraz na moje!
Ocena.
Co?
Co nie? A,
<laughs>
To jest niemożliwe!
jak to jest możliwe? W tak krótkim czasie?
Widzicie? To jest moje.
A.
I jeszcze ręce mu się ruszają, bo ja jeszcze tak go zaprogramowałem, że on jeszcze tak rusza rękami.
E, to ty umiesz
<laughs>
No nie, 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 nie.
w redstone? A, takie rzeczy się robi redstone'em, to jest niemożliwe.
Ta la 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 la, ta la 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 la.
A. No nie.
Nie ma, nie ma mowy, nie ma mowy. Normalnie masakra.
Ile mi dajecie?
Jak ty to zrobiłeś?
Co Niko? Co Niko? Ja normalnie budowałem to.
Nie ma mowy. Widzowie, powiedzcie, czy on oszukiwał? Dajcie komentarzu, ja to przeczytam i zobaczę, bo mi coś tu śmierdzi.
No właśnie, mi też!
Nie, nie, ej, nie, nie, nie.
To na bank oszustwo.
Piszcie, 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 widzowie, że to ja budowałem. Proszę, proszę, napiszcie, nie piszcie im, no proszę, proszę, proszę. E, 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 nic nie mówiłem, nic nie mówiłem. E, no, to co, wygrywam? <laughs>
A.
Eee, no dobra, wygrałeś.
No nie wiadomo, dobra, to...
Nie, to jest nie, ja się nie zgadzam z tym. To jest na pewno coś jest nie tak.
<laughs> Ta la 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 la, ta la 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 la.
Widzowie widzieli i widzowie nam powiedzą, Niko.
Dobra, to czekam na komentarze od widzów.
Ja też.
Dobra, ej, dobra, proszę, napiszcie w komentarzu, że nie oszukiwałem.
A.
Uratujcie mnie, nie piszcie, nie zdradźcie mnie, no widzowie, no. Napiszcie komentarz, bo jak oni przeczytają, to się wkurzą, tylko ciii.